Witaj w kolejnym module. Tym razem odpowiemy sobie na pytania, jakie mamy możliwości inwestycyjne na nieruchomościach, no i co ogólnie możemy zrobić na naszych działkach. Pierwsza sprawa to domki pod wynajem. Mamy tutaj kilka możliwości. Domki łukowe, domki modułowe, domki szkieletowe i domki kopułowe. Domek łukowy 35 m² na podbudowie betonowej, czyli fundamencie, ze ścianami szczytowymi i podwójną warstwą dachu, czyli tutaj jest idealna izolacja, to cena 108 tysięcy złotych lub 140 tysięcy złotych z zielonym, żywym dachem. To jest stan surowy, zamknięty, czyli ma dach, ściany, stolarkę i instalację. Ogólne ceny, które na razie nam się potwierdziły, to przekrój między 60 tysięcy złotych a 150 tysięcy złotych. Domki do 35 m² budujemy bez pozwoleń, więc nie mamy ograniczeń. Nie ma tutaj zbędnej papierologii, dlatego możemy działać dosłownie od razu, kiedy mamy dostęp do nieruchomości. Firma mocno idzie z trendem eko, więc jest sporo rozwiązań tego typu. Jeżeli chodzi o domki, to po lewej stronie widzisz przykład takiego domku łukowego właśnie z zielonym dachem. Domek zajmuje powierzchnię 35 m², a oddaje naturze aż 50 m² dzięki zielonemu, żywemu dachowi. Ważnym aspektem rozwiązań budowy takich domków każdego rodzaju jest konkretna żywotność. Dlatego konieczne konserwacje można wykonywać mniej więcej co 25 lat. Osobiście jestem z południa Polski i do Olsztyna mam około 8 godzin jazdy, dlatego od samego początku starałem się zrobić wszystko, aby firma stworzyła gotowe rozwiązania oraz aby wszystko było zautomatyzowane. Cel biznesplanu to stworzenie na działce 3000 m² trzech domków wraz ze stawem kąpielowym i ogródkiem żywności organicznej jako jedno samowystarczalne gospodarstwo. Jeżeli chodzi o automatyzację, o której wspomniałem wcześniej, to będzie ona działała na zasadzie prowizji od wynajmu domków. W cenie oczywiście jest również opieka nad domkiem, sprzątanie, przekazywanie kluczy itd. Umowa na czas nieokreślony z możliwością wypowiedzenia w każdym momencie. Stworzenie takiej formy jest typowym biznesem, miejscem komercyjnym, które generuje zyski, więc trzeba postarać się o pozwolenia stworzenia takiego biznesu. Oczywiście tym wszystkim zajmuje się firma w naszym imieniu. Co jest najciekawsze w takich domkach pod wynajem? To, co mi się lubią najbardziej, czyli miodek. Mówiąc kolokwialnie, oczywiście chodzi o zyski. Dochód roczny z jednego domku to około 30 tysięcy złotych. Przy założeniu, że sezon wynajmu trwa 100 dni. To jest takie minimum, ponieważ średnio sezon trwa nawet do 150 dni, więc korzyści finansowe również mogą być większe.
Myślę, że możliwość domków letniskowych ekscytuje Cię tak samo mocno jak mnie. Jeżeli masz pytania odnośnie tego tematu, napisz w komentarzu poniżej. A teraz przejdźmy do kolejnej możliwości. Drzewa tlenowe, czyli program Agroxy. Szybko rosną, ich drewno stanowi świetny surowiec, a ogromne liście podczas procesu fotosyntezy produkują 10 razy więcej tlenu. Jeżeli chodzi o szybki wzrost, w szóstym roku osiąga 16 metrów wysokości i 35 cm średnicy pnia. Drzewo tlenowe rośnie po prostu bardzo prosto. Ich pień nie posiada żadnych sęków. Drzewo odrasta od pnia od 4 do 5 razy po pierwszej wycince. Dzięki ogromnym liściom wytwarza do 10 razy więcej tlenu. System korzeniowy sięga 9 metrów głębokości. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że drzewo nie pobiera składników odżywczych z górnych warstw gleby, które są potrzebne po prostu innym roślinom. Są odmianą nieinwazyjną i może być rozmnażane wyłącznie w laboratorium. Jest bardzo wytrzymałe, ponieważ tutaj typowo, jeżeli chodzi o temperatury, jest odporne od minus 25 stopni Celsjusza do plus 45. Mamy tutaj oczywiście gotowy biznesplan. To inwestycja w działkę w cenie około 90 tysięcy złotych. Pierwszy udostępniony kompleks to 20 hektarów w miejscowości Rusek Wielki. Umowa stworzenia plantacji drzew tlenowych na 10 lat na obszarze 6000 m2 za 300 zł plus wstępna opłata to 6000 zł. Czyli podsumowując, inwestujemy 6000 zł jednorazowo plus 600 zł miesięcznie. 300 zł za nieruchomość i 300 zł za samą plantację. Cena samej plantacji przy areale 3000 m2 to 48 tysięcy złotych, więc do tej kwoty ją spłacamy. Jeśli ktoś płaci od razu 48 tysięcy złotych, ma po prostu rabat 10% za to, że wykonał to od razu. Drzewa tlenowe mają to do siebie, że trzeba je przez minimum 3 lata bardzo systematycznie pilnować, czyli nadzorować. Tutaj chodzi o przycinanie, koszenie, podlewanie i tak dalej. Wszystko mamy w cenie, czyli inwestujemy i nic więcej. Spółka zajmująca się sadzeniem i nadzorem to Blue Timber SA z Krakowa. Plantacja jest ogrodzona oraz na działce powstaną dwie studnie do nawodnienia tej plantacji. Będzie sadzone 10% więcej drzew w formie zabezpieczenia przed utratą sadzonek w pierwszych latach. Mamy gwarantowany odkup drzew, więc jeśli nie mamy pomysłu na wykorzystanie drewna, to sprzedajemy spółce nadzorującej po aktualnej cenie rynkowej. Zysk z plantacji to około 50 tysięcy złotych, czyli dosłownie 100% z inwestycji. Każda wycinka daje 90 kubików po 120 euro za jeden kubik. Plantacja na 100% daje nam dwie wycinki, może nawet trzy, z areału właśnie 3000 m2.
Oczywiście, jeżeli mamy kupca, kto od nas weźmie drewno po prostu drożej, jak najbardziej możemy sprzedać. Tutaj gwarancja odkupu tyczy się tych osób, które rzeczywiście w tym momencie po prostu nie wiedzą, komu sprzedać to właśnie drewno z plantacji. Po 10 latach decyzja jest po naszej stronie, czy chcemy pieniądze, czy drewniany dom. Jeśli wybieramy drugą opcję, otrzymujemy drewniany dom w zabudowie 35 m2 o powierzchni mieszkalnej 60 m2, czyli można powiedzieć, że taka piętrówka. Koszt takiego domu to około 80 tysięcy złotych, więc ogólnie dom po prostu nam się bardziej opłaca. Wskazujemy miejsce i resztą zajmuje się firma. Pod względem budowy po naszej stronie jest miejsce oraz tutaj typowe przyłącze, jeżeli chodzi o media. Corocznie będziemy otrzymywali raporty, co się dzieje na plantacji i jak to wszystko przebiega. Kolejne możliwości są w trakcie przygotowań, rozmów, badań i kwestii technicznych. Pierwszą z nich jest żywność organiczna, czyli treeneo Organic Garden. Będzie tworzona mini wioska na działce 3000 m2, czyli 30 arów, na której będzie produkowana żywność organiczna najwyższej jakości. Firma uruchomi kompleks 50 działek w miejscowości Skolity, za którą będziemy sobie płacić 300 zł miesięcznie. Na działce zostanie stworzona pełna biodynamika i permakultura, czyli najlepsze środowisko do wzrostu najwyższej klasy żywności. Będziemy mogli produkować naturalne i najwyższej jakości warzywa, owoce lub zioła. Jakość żywności jest bardzo niska i niestety żywność, którą spożywamy, nie spełnia początkowego celu, dla którego została stworzona, czyli po prostu ma uzdrawiać ludzi. Często się mówi, że jesteśmy tym, co jemy. Najdokładniej możemy jakość żywności sprawdzić skalą Brixa. Skala Brixa używana jest w przemyśle spożywczym do pomiarów szacunkowej ilości cukrów w owocach, warzywach, sokach, winie, napojach bezalkoholowych oraz w przemyśle cukierniczym. Jeżeli chodzi o skalę Brixa, tutaj jest ona mierzona od 0 do 30 punktów. Dla przykładu weźmy pomidory, ponieważ to warzywo występuje w każdym kraju. Polski pomidor powinien mieć minimum od 12 do 15 punktów, aby miał wartości zdrowotne i odżywcze. A niestety w Polsce ma od 5 do 8 punktów. Przy testach znaleźliśmy we Włoszech pomidor aż 18-punktowy w skali Brixa, więc no bardzo ładny wynik. Wprowadzając rozwiązania, które będą w Organic Garden, testy wyszły idealne, ponieważ wyprodukowaliśmy warzywa w skali 28 punktów. Nasze badania i rozwiązania sprawdziły się po prostu bardzo dobrze, dlatego wiemy, że będziemy pionierem w Polsce, jeżeli chodzi o produkcję najwyższej klasy żywności.
Dlatego będzie to niesamowita możliwość zarabiania oraz wprowadzenia wielkiej zmiany, jeśli chodzi o naturalną żywność organiczną najwyższej jakości. Kolejną sprawą jest kompleks inwestycyjny Symsar. Będzie to obszar przy jeziorze Symsar na Warmii i Mazurach. Zostanie stworzona osada z zabudowaniem 25 domków łukowych z zielonym, żywym dachem. Dodatkowo specjalna plaża z pomostem i obszarem relaksu dla wypoczywających. Koszt całej inwestycji to aż 8 milionów złotych. Na przykład sama ekooczyszczalnia dla tych 25 domków to koszt 100 tysięcy złotych. Dodatkowo oczywiście system podlewania dachów na domkach łukowych i tak dalej. Kompleks będzie generował zyski roczne na poziomie 700 tysięcy złotych do nawet 1 miliona złotych. Będzie to zautomatyzowany i powtarzalny zysk, w którym możemy mieć udział, inwestując w tokeny czy tak zwane coiny. One będą nazywały się Agroton. System stworzenia coinów będzie stworzony przez EBIT. Coinami będziemy płacić na przykład za pobyt w kompleksie wypoczynkowym, jeżeli tylko będziemy chcieli. No i tutaj trzecią opcją, która się pojawi, są farmy fotowoltaiczne. Okazuje się, że firma ma przygotowane kompleksy typowo pod te inwestycje, ponieważ nie jesteśmy pierwsi, którzy o to dopytywali. Posiadając nieruchomość 2 hektarów, możemy ją wydzierżawić firmie, która stawia całą farmę i dzięki temu otrzymujemy wynagrodzenie roczne na poziomie od 15 tysięcy złotych do nawet 25 tysięcy złotych przez około 20 lat. Tyle mniej więcej trwa umowa. Jesteśmy w trakcie ustaleń i rozmów, więc szczegóły pojawią się niebawem. Jak widzisz, rozwiązań jest naprawdę sporo. Możemy wykorzystać dodatkową dźwignię, dzięki czemu nasza nieruchomość może spłacać się sama. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, to skontaktuj się ze mną. Znam bardzo nietypowy sposób nabycia gruntów. Masz możliwość bardzo łagodnego wejścia w rynek nieruchomości w systemie ratalnym bez jakichkolwiek instytucji finansowych. Możesz od razu przystąpić do aktu własności. Decyzja oczywiście należy do Ciebie, ale chętnie podpowiem kilka opcji. Mam nadzieję, że niedługo porozmawiamy na ten temat. Pozdrawiam, Artur Wiktor.